Natchnione spojrzenie zwykle wlepia w niebo. Nosek ma uroczo zadarty, lico gładkie, burze loków. Co w Polsce niezwykłe, szanowane jest przez wszystkich – demokratów, liberałów, prawicę. Tadeusz Kościuszko, postać pomnikowa. Kim był naprawdę? Choć uznany za jednego z największych bohaterów narodowych, nie był Polakiem. Któż jestem, jeśli nie Litwin? Pisał sam o sobie. Jego rodzinnym językiem był białoruski. Był niezwykle honorowy, zawsze dotrzymywał słowa. Dlatego politycy francuscy i rosyjscy uważali go za naiwnego. Bywał silny i nieugięty, ale też wzruszał się i płakał, a w chwilach klęski załamywał. Nie uchodził za duszę towarzystwa, był raczej skryty. Koledzy z korpusu kadetów przezwali go Szwedem. Pierwszą wybrankę, Ludwikę Sosnowską, gdy odrzucono jego oświadczyny, próbował porwać. Całe życie pragnął kobiet poza swoim zasięgiem, zbyt wysoko urodzonych, za młodych lub mężatek. Nigdy nie związał się na stałe. Stronił od ekscesów, a mimo to plotkowano tak o nieślubnych dzieciach, jak o skłonnościach homoseksualnych. Był deistą. Uważał, że Stworzyciel nie ingeruje w raz ustanowione prawa natury. Kościół katolicki oceniał jak najgorzej. Księża będą zawsze wykorzystywać ciemnotę i przesądy ludu. Będą posługiwać się religią jak maską, pod którą kryją się obłuda i zbrodniczość ich poczynań. Szanował chłopów, ale zaufanie do nich miał ograniczone. Pod Racławicami kolumnę kosynierów obstawił z trzech stron wojskami regularnymi, by nie pozostawało im nic innego, jak biec wprost na rosyjskie kule armatnie. Wsparł Berka Joselewicza w tworzeniu żydowskiej kawalerii. W Ameryce nawiązał partnerski dialog z indyjskim wodzem Małym Żółwiem. Przyjacielskie relacje łączyły go z czarnoskórym służącym Jeanem Lapierre, a swój amerykański majątek przekazał w testamencie na wykupienie i edukację niewolników. Był jedynym Polakiem, od którego pieniądze pożyczał prezydent Stanów Zjednoczonych. Zresztą Kościuszko był znany i szanowany przez wielu wielkich świata, królów, filozofów, wodzów. Jego burzliwa biografia obfitowała w wielkie bitwy i awantury godne filmu przygodowego, jak rozbicie statku na Karaibach, kiedy uczepiony resztek masztu dopłynął do brzegów Martyniki. Z drugiej strony z lubością oddawał się tak ekscytującym hobby jak malarstwo, muzyka, ogrodnictwo, tokarstwo, a nawet haftowanie i szydełkowanie. Był wyjątkowo niezależny, a jego poglądy śmiałe i wyprzedzające epokę. Szczególnie uderza głębokie oddanie republikańskim ideałom wolności i równości dla wszystkich, bez względu na płeć, pozycję społeczną, wyznanie, narodowość czy kolor skóry. Tadeusz Kościuszko. Postać niezwykła.